Witam na moim kurwa kanale. Zaraz pokażę wam, jak kurwa pomalować drzwi gruntem, żeby później zajebiście się trzymała farba. Tu kabel zwisa, ale to chuj. Futrynę już wcześniej pomalowałem. Teraz biorę się za malowanie samych drzwi. Mam zajebiście duży pędzel, trochę farby w wiaderku. O, mucha się wjebała. Biorę kurwa, napierdalam, aby szybciej. O, wróżki tak, o, jeb, jeb, jeb. Proste kurwa, poprzeczne rogi. W rogach tak kręcę pędzlem, o chuj, pyk, pyk, pyk. Maczam i napierdalam dalej, grubo farby kładę. Później nie muszę akrylem opierdalać wszystkich szczelin, kurwa, ani pęknięć. I napierdalam pędzlem. O, proszę. Cyk i jedne, kurwa, jabłuszko już pomalowane. Cacy lala. Lecę z drugim. Pyk, pyk, pyk. O i kurwa. Jakoś to wychodzi. Później na koniec obramówkę objebie. Proszę bardzo. Pyk. O. Jebut, jebut. Takie drzwi kurwa zajmują z 2 minuty. Pierdolone podkładem. Później jak drugi raz maluję, no to już trochę dokładniej kurwa. No to takie drzwi z 5 kurwa do 10 minut powinny być opierdolone na gotowo. Na drugi raz. Jeżeli nie ma żadnych prześwitów, to wystarczy podkład kurwa i chuj, farba wierzchnia, zależy właśnie jaki kolor, bo jak biała kurwa na niebieskim, to niech ją chuj zajebie nieraz. Dwa razy trzeba jeszcze dodatkowo opierdolić. O. No i chuj, drzwi opierdolone. Co powiem wam? Nie szczypię się. Tu przy panewce pach, pach, kurwa tak. Srak. Moje opierdolone. Znowu się to otworzę. Będzie mi troszeczkę lepiej. O. Cyk, cyk, cyk. Proszę bardzo, drzwi ojebane. No.